Właśnie wstałam, rozczesałam tylko włosy. No, dziś jest skończenie roku. Pościeliłam łóżko i teraz się pójdę ubrać, ogarnąć, umyć i w ogóle. Mam na 9:00 być w szkole na sali gimnastycznej. I się mega cieszę, bo wiecie, to już koniec. Ale pogoda dzisiaj nie jest zbytnio wakacyjna, także średnio, no ale no trudno, taka musiała być. Okej, więc to jest moja stylówka i tak. I dzisiaj ma być zimno, więc mam taką, czekajcie, taką białą kurtkę. O, i do tego, znaczy ogólnie, <laughs> mam właśnie taką zwykłą sukienkę czarną, tą z Shein z napisem Feelings. No, i do tego jakieś sandały czy coś ubiorę na pewno. I co ja, dobra, jeśli do ogarni by nie zdążę, to ja chciałam wam tylko pokazać. No, także <laughs> widzimy się później. Ja się już ogólnie umyłam, ogarnęłam, wiecie, umyłam twarz i takie tam. Teraz już jestem i tak, dałam sobie tylko trochę błyszczyka i to tyle. Mam tu taką kurtkę i zaraz idziemy. Dałam sobie tu taką spinkę. Idziemy na zakończenie i się spóźniamy. Świetnie! Jest!
Czas, żeby nagrywać!
Hej, to jest ogólnie wracam z zakończenia roku szkolnego. I mam pasek. I no. Było fajnie, mega krótko. 55 minut. Prawie godzinkę. Już wróciłam, ogólnie się ogarnęłam. I wszystko takie, wiecie. Wzięłam buty, tą spinkę, ogólnie się ogarnęłam. Teraz wam pokażę moje świadectwa. I nie mam zamiaru się tu chwalić. Pasek i oceny to nie jest wszystko w życiu. I dla każdego gratulacje. Ja po prostu wam pokażę, bo wiem, że niektórzy telewizji mają średnią oceny i takie tam, także wam pokażę też moje dyplomy. Ja też mówię, nie mam zamiaru się chwalić. Okej, więc to jest moje świadectwo. Tutaj dalej nie wiem, czy mogę pokazać, bo wiadomo co. Świadectwo w szkole tutaj mam właśnie. Katarzyna Sperzyńska, to jest moja data urodzenia.
Tak, dalej nie pokażę. I mam pasek. Tak. No i teraz wam pokażę moje oceny, albo najpierw nam pokażę drugie jakby świadectwo, jakby dyplomy i w ogóle. A z siatkówki, że byłam w ogólnopolskich mistrzostwach w mini siatkówce. Taki dyplom od mojego trenera. Bardzo dziękuję. No już wiecie. Pokażę moje oceny, ale religia, etyka mam celujący i zachowanie mam wzorowe. Tutaj tak, nie mam jeszcze właśnie, bo nie mam jeszcze fizyki, chemii, biologii ani geografii, ale w piątej klasie to będę już mieć, znaczy biologię i geografię. Także tak, polski mam bardzo dobry, język angielski celujący, muzyka bardzo dobry, plastyka bardzo dobry, historia celujący, przyroda celujący, matematyka bardzo dobry, informatyka bardzo dobry, technika celujący, wychowanie fizyczne celujący. Średnia to 5,55 i no, także to wszystko. I dostałam jeszcze taką właśnie książkę opowieści z Narni. I to tyle. Ubrałam się i zrobiłam sobie owsiankę z czekoladą i bananem. Taką rozpoczęcie wakacji. Przebrałam się w dresie taką krótszą bluzkę, bo dziś nie jest zbyt ciepło. Zrobiłam sobie też herbatę. Hejka wszystkim, ja się jak widać wykąpałam, ubrałam się moją super sweet piżamkę z jednorożcem i ogólnie się do was nie odzywałam, ale tak. Jadłam śniadanie, odpoczywałam, że muszę czesać włosy zaraz. Sobie projektor, jak widać. Tak. Zjadłam śniadanie, jak już mówiłam, odpoczywałam i w ogóle. Siostra miała dzisiaj urodziny, o Jezu, więc przyszła do jej koleżanki i ogólnie no. Odpoczywałam, chillowałam, bo taki pierwszy pół dnia wakacji, to wiecie, odpoczynek i to tylko chill out, no. Nic ciekawego nie robiłam, odpoczywałam, piłam, jadłam i to tak naprawdę tyle. Jutro mam zamiar sobie, tak wiecie, na wakacje ogarnąć pokój porządnie, nie tylko z zewnątrz, tylko szafki i w ogóle. W biurku już dawno ogarnęłam, więc tego nie trzeba. W toaletce też ogarnęłam. Tylko szufladę może ogarnę. No i regał. Szafę też mam ogarniętą. No i komodę. No i zrobię sobie plan na jutro, co mam zrobić. I no mega się cieszę, że już to koniec. I no teraz 2 miesiące odpoczynku. No, także jedę teraz sobie pod kocyk.
Coś zrobić, napisać, oglądać. Dzisiaj mogę w sumie długo siedzieć, bo są wakacje. I tak bym mogła, bo jutro by była sobota, ale wiecie. No. Także co, nie wiem. Idę pisać moim przyjaciółkom może. I nie wiem, widzimy się później czy coś.